Siemano, z tej strony Jacelinho i zapraszam was na kolejny odcinek z kariery Travisa Bickle'a. Na początku transfery. No, historia, kurwa. Jak mnie to wkurza. No i tak, Dominik Kuhn. Wolny transfer, więc nic na nim nie stracimy póki co, dobrze gra. 20-latek, środkowa pomoc ze Stomila Olsztyn. Zabrałem go, przygarnąłem go, bo co, za darmo. Brian Easton to już go znacie. Luke James wypożyczony. Po raz kolejny Hartlepool zgodziło się go wypożyczyć, nie wiem dlaczego. Powinien grać w tym pierwszym składzie Hartlepool, a nie go wypożyczają jakby nigdy nic. Ma potencjał na Premiership. Wolny transfer, też dużo płacimy mu. Aczkolwiek jest dobry. Joe Garner. Mikel Fornasier. Fornasier rozwija się ciągle. Mam nadzieję, że wygaśnie mu kontrakt za rok i będzie grał u nas już na stałe. Brad Pittman, wolny transfer. Napastnik. Przydadzą nam się napastnicy, najwyżej się któregoś sprzeda. Jest dobry. Strzelił bramkę w pucharze jako joker. I Abdi Ibrahim, którego możemy pozyskać po sezonie za 5000 funtów. Tak, to nie są żarty. 5000 funtów. <laughs> Nie, był wypożyczony na sprzedaż, wystawiony, ale nie miałem pensji, musiałem mu chyba 2,5 tysiąca funtów dawać. Pomyślałem, że go wypożyczę i zobaczymy, jak będzie grał. Dobra, terminarz. Nie nagrywałem pierwszego meczu ligowego, ponieważ wolałem iść z grą do przodu, nie chciałem mi się nagrywać. Tak więc sparingi się nie liczą. Dominują dwa kolory. <laughs> Niestety. Niestety nie ma żółtego. Barnsley 2-3 w dupę, Oli Johnson dwie bramki. Petersburg 4-3. Paddy McLaughlin, Kuhn, James i Fornasier. Crowley 5-1 im wpierdolszyliśmy. Kuhn 2 gole, James 2 gole, Oli Johnson. MK Dons 2-0, 2 rożne, dwie bramki. Scunrope, jakoś tak. Garner strzela bramkę po zamieszaniu w polu karnym. Stoke 4-2 w dupę. Johnson strzela bramkę i Blair, ale Garner zwalił karnego. A nam 4 gole Peter Crouch strzelił. Brentford 2-1 w dupę. Gnakwa strzelił bramkę. Niestety nie udało się. Było 1-1. I Chesterfield, chciałem ten mecz nagrać. Nawet go nagrałem. Skończyło się 5-1 za pierwszym razem. Ale oczywiście mój kochany komputer musiał się kurwa zaciąć, zanim nacisłem zapisz. No i dupa. Musiałem jakby zmarnować czas.
I nie miałem ochoty już tego meczu oglądać. Nie chcę tego przeciwnika widzieć póki co. Aż mi przejdzie. No i teraz niestety tylko 1-0. Brad Pittman strzelił. Ale najważniejsze, że awansowaliśmy. I dzisiaj zagram na Doncaster, z którym już kiedyś wygraliśmy. A i sprzedaliśmy z klubu mojego ulubieńca. Tak, dobrze myślicie. Jason Walker za 70 tysięcy funtów odszedł do Crawley. Miał dobry sezon wbrew pozorom. 12 bramek strzelił, 8 razy asystował, 4 razy zawodnik meczu, ale jak złożyli ofertę. Dałem proponuj transfer, dałem te za 70 tysięcy, był warty chyba 100 tysięcy. No i co? Jak go wzięli, to ja bardzo chętnie wafel na twarzy i go oddaję, co nie? No raczej. Przechodzimy do meczu, mam nadzieję, że znowu mi się komputer nie zatnie, jak dam zapisz. No i może w dupie 5-0. <laughs> Ale nie no. Tabelę pokażę wam po meczu. O, Leon Best, znany piłkarz z Newcastle United kiedyś. To jest ten? Tak, to jest on. A to jest drewno. <laughs> Nienawidzę go. Właśnie w Newcastle tak słabo grał. Dobra, wygraliśmy już z tym przeciwnikiem kiedyś. Zagramy trochę dziwnym środkiem pola, ale to trudno. No. Rafael rozegra 50. mecz w lidze. O. Oby zagrał tak samo jak zwykle, czyli zajebiście. I żeby się komputer nie zaciął. Dobra, przerwa. Jestem z powrotem, więc na czym skończyłem? Aha, mecz, dobra. Wybaczcie za tą przerwę, więcej ich w tym odcinku nie będzie. Może co najwyżej stracicie sekundę. <laughs> Dobra, jedziemy na Doncaster. Dobra, pokazałem transfery, dobra, wszystko jest, dobra, muszę ogarnąć. Paddy McLaughlin wejdzie pierwszy raz od dłuższego czasu. Płynna oczywiście, kontrola. <clears throat> I zrobimy to, co zawsze. Dobra, najważniejsza rzecz teraz. Dobrze, teraz tak jeszcze dwa razy chcę. No. Nieważne. O, Oli Johnson jak zwykle. A Luke James i tak jest zajebisty, więc spoko. Rozpoczynamy mecz którejś tam kolejki Empower League One. Mam nadzieję, że nie wdupimy. Już w tamtym roku z nimi wygraliśmy, a mieliśmy gorszy skład. Dobra. Carlis, Easton. Sons tańczył makar... O! Myślałem, że to będzie faul. Woods, Husband. O, dośrodkowanie i to się kończy dla nas fartownie. Kurwa. Niedobrze.
Rzut rożny. Kurwa, obronił. Brawo. Zobaczymy, jak to będzie. Kolejny rzut rożny. Dobra, Carlis. I teraz Zapotoka dojdzie. Tak jest. Kontra. Właśnie to, co najbardziej lubię. Johnson. Johnson. James nie doszedł. I Rafael. Ach, szkoda. Myślałem, że to będzie akcja. By podał do Gnakpy, Gnakpa centra i numer 14, czyli coś ala nasz Johan Cruyff, czyli Luke James. I jego football totalny. <laughs> Blair. Blair. Bramkarz rzutu wolnego. Pięknie uderzył. Ja jeszcze nigdy nie było bramki z rzutu wolnego w tej grze. A czy jak nagrywam oczywiście. Blair, patrzcie, jak uderzył. Pięknie uderzona piłka. Brawo. To jest pierwsza bramka z rzutu wolnego, która pada podczas gdy nagrywam. Podczas czasu, gdy nagrywam. Dobra. O, Carlis potrzebuje masażysty. Dobra, otrząśnie się. Jesteśmy na trzecim miejscu póki co, to bardzo dobry wynik. O, Gillingham wygrywa. Ze Stevenage. O, to sensacyjny wynik. Oni tam mają takiego super grajka, Freeman się nazywa. Napastnik, bardzo dobry jest. O, dobra. Teraz atakują znowu przeciwnicy. Smith, Coppinger, Smith, Woods. I teraz trzymajcie ich krótko, trzymajcie ich krótko. Nie, nie możecie tak robić. Rafael, dobra, wracaj tam, bo tam jest best. I strzela nam the best, the bestianą bramę. Ale co? Faul był? Ciekawe. Nie no, spalony jednak, a nie faul. Rafael podaje do Eastona, Zapotoka McLaughlin. Johnson, teraz wypatrz, wypatrz Gnakpa, wypatrz kogoś. Dobrze, McLaughlin! Ale zjebał. Jakby to był Kun, to by strzelił, ale tak to obok bramki. Dobra, mieliśmy farta dwa razy. Najpierw spalony i poprzeczka. Myśmy wykorzystali piękny rzut wolny. Dobrze. Gramy, panowie. Gnakpa, dobrze. Spresowałeś go. Hehe. Póki co Carlis ma bardzo słabą kondycję. On jest starszy go. Easton daje się stanowczo zbyt często ogrywać. Ciekawe. Nie widać tego po grze. Ale York prowadzi. Blair, kurwa, dobry jesteś. Dobra. Asertywnie powiemy im, że stać ich na więcej. O, zmotywowany Blair. Tak, tak chcę widzieć. Nie, nie gracie tak źle. Easton się nie zmotywował, ale on jest krótko w zespole, więc... <laughs> Przepraszam. I napastnicy, którzy są niewidoczni. No i bramkarz. Jak zwykle. Nie wiem, czy wam się udaje w ogóle zmotywować bramkarza. Jestem strasznie ciekawy.
Ten Beaver dobrze broni, wbrew pozorom. No dobra, pierwsza akcja to nie ma co oglądać. <laughs> Bo i tak z tego akcji nie ma. No. Ej, bez jaj, że będzie z tego akcja, co nie? Myślałem, że to przerwie. O, Towel, dobrze. Bloknął. O, oni grają 5-3-2, czyli zagęszczają środek pola. Według mnie. O ile to jest T5-2, o którym ja myślę, z defensywnym pomocnikiem. I bez skrzydeł. Co? Niby karnego się domagają. Takiego, kurwa. Już ja im dam. O, Luke Freeman właśnie strzelił bramkę w meczu z Gillingham. No, nie dziwię się, dobry skubaniec jest. Dobra, 60. minuta meczu. Dobra, może zrobimy zmiany. Oli Johnson zejdzie, ponieważ jest niewidoczny. W jego miejsce wejdzie ten, co ostatnio nam uratował mecz, czyli Brad Pittman. Jan Zapotoka czy Paddy McLaughlin? McLaughlin rzadziej grywa, więc może niech wejdzie Steven Bell w miejsce Zapotoki. I lewy skrzydło 79, kurczę. Nie mamy skrzydłowego, mamy Colsona na prawe. Gnakpa. Nie no, Gnakpa jest dobry. Dobra, wejdzie w... Ibrahim? Nie. Wejdzie Fornazier w miejsce Clarka Carlisa. Dobrze. <clears throat> Asertywnie. Oczekuję dobrej gry. Pokaż mi, co potrafisz. Oczekuję od ciebie dobrej gry. Dobra. Richie Towell opaskę kapitańską zabrał. Dobra, utrzymajcie ten wynik, panowie. Utrzymajcie. Fornazier wejdzie w miejsce zmęczonego Clarka Carlisa, który ma chyba 33 lata. Ale jest dobrym obrońcą, nie zawodzi mnie. No i nagle im energia wzrosła, no. Jak mnie to wkurza w tym FM-ie, w tamtym tak nie było. No Rafael jak zwykle dominuje w powietrzu. A właśnie, muszę jego historię pokazać, bo ktoś mnie tam prosił. Luke Freeman strzela bramkę, widzę. A minutę później Mark Roberts. No, Freeman dobry piłkarz. Dobra, 87 minuta. Błagam, niech się tak skończy. A Smith fauluje, to spoko. Nie jest to mój piłkarz. No ale tutaj to Pittman jest. No ciekawe, jak on gra. Tak naprawdę mało go widziałem przy nodze. Dobra, żółta kartka. Kolejna dla przeciwników i ostatnia akcja tego meczu. Bramkarz nasz chciał strzelić. <laughs> Bickle poprowadził zespół do pewnego zwycięstwa i Rafael ocena 8,5. Rewelacyjna nota. Brawo. No, Matty Blair 7,8. Gnakpa asystował. Chociaż to był rzut wolny, był faulowany pewnie. O, Easton 7. Dobrze jest.
<laughs> Dobra. Pogratuluję, ponieważ nie byliśmy faworytem. Dobra robota, panowie. I teraz chcę widzieć, jak te morale rośnie. I napastnicy. No, powiedzmy, że jest dobrze. Powiedz. O, bramkarz zmotywowany. No, to mnie zatkało. Dobra. <clears throat> To był mecz, który nie obfitował w sytuacje podbramkowe. <laughs> Ale najważniejsze, że wygraliśmy i mamy póki co 12 punktów. Zajmujemy piąte miejsce barażowe, co jest strasznie ważne dla mnie. Ja chcę baraże. <laughs> Mierzę wysoko, ale mam obronę. Mam napad dobry, mam wszystko dobre, więc czemu by nie? Gnakpa by sobie poradził jeszcze i w Championship, jestem tego pewny. Rafael to już nie mówię, on będzie w Premiership u mnie. <laughs> Jak oczywiście uda mi się wygrać. O, McGoldrick. Mi go proponowali. Ale nie, podziękuję. 9 wykończeń akcji. Preston przegrało. <clears throat> Coventry, kurde, nie lubię ich strasznie. Właśnie ten Freeman. Dobry jest, skubaniec, polecam. Póki co każdy sezon widać, że jest najlepszym piłkarzem tego zespołu. Jakby miał kasę, to bym go kupił. A my wygrywamy po bramce Matiego Blaira w 11 minucie z rzutu wolnego. I to jest najważniejsze. Wow, 7698 widzów. To jest rekord. <laughs> Chyba. Pamiętam, w tamtym roku przychodziło po 4000, a teraz nagle dwukrotnie większa ilość. Super. Jeszcze pokażę wam Matty Blaira. Strasznie mnie to cieszy. Tak jest. <laughs> Wszystko mu rośnie. Dobrze, Rafael. Właśnie, miałem pokazać jego historię. Raport ma 3,5 gwiazdki. Według niego może być solidnym obrońcą na Empower League One. Ciekawe. Według mnie na Championship bez problemu. 6 meczy ligowych. W lidze ma ocenę 8,02. Statystyki kariery. Grał w Wiśle Płock i go zwolnili na wolny transfer. Od początku gry jest na wolnym transferze, więc ktokolwiek zaczyna grać w Anglii, w Polsce albo gdziekolwiek indziej, niech go bierze, póki może. Póki co u mnie, no, 36 spotkań rozegrał, strzelił 6 bramek, raz asystował, 8 razy zawodnik meczu. Ocena rewelacyjna. Powiedz, na oko będzie 7, 7,80 średnia z tych dwóch. No, mistrz. Dla mnie mistrz. Spierdalaj. Ta, wypatrzył wynik meczu. Wyście nie mieli żadnego celnego strzału w drugiej połowie, więc takiego chuja. O, Leighton. Dobra, nieważne.
Właśnie, N-Power League One. To tabela, już piąte miejsce. No najwyższe oceny to nasi piłkarze. O, Daniel Power. Kojarzę go skądś. To jest FIFA. No i cóż. Walczymy, co nie? 4 zwycięstwa, 2 porażki, 0 remisów. Jest dobrze, ale pamiętajcie, przed nami jeszcze ci rywale. Colchester, Tranmere, Coventry, Portsmouth, Stevenage. To będzie ciężko. Ciężkie do wygrania. Będzie kurewsko ciężko, ale postaram się zrobię co tylko potrafię w mojej mocy. No i jakoś to będzie. Ale ciągle obserwuję stabilność posad w Premiership. Chcę awansować jako manager, <laughs> nie jako klub, do innej ligi. Najlepiej, no, tutaj jest co? Wisła Kraków? <laughs> Smuda. <laughs> No to się nie dziwię, że tacy chujowi. Tunezja mnie nie chciała jako selekcjonera. Ja czekam na któryś z trzech klubów, mam na myśli, pokażę wam Ekstraklasę. Swansea, Newcastle albo Norwich. Szczególnie Newcastle i Norwich. Swansea to tak na trzecim miejscu. Jak któryś z tych trzech zespołów będzie nisko, to ja ich przejmuję. Postaram się przynajmniej przejąć. Nie obiecuję. <laughs> Ale bym się strasznie cieszył, bo Kanarki na przykład bardzo lubię, a Newcastle już kiedyś grałem, ale Norwich mnie zawsze kusiło. A to nie jest jakiś potentat ligowy, aczkolwiek mają skład na Ligę Europejską według mnie, więc polecam, zagrajcie sobie kiedyś nimi i możecie kiedyś napisać, jak wam poszło. <clears throat> Jestem strasznie ciekawy. Następny mecz ligowy rozegramy na Hartlepool. Tego już nie nagram. Na pewno nie takich wcześniejszych rund. Poza tym Walsall jest też ligę niżej, spadła akurat. No to co, może by tak Hartlepool. Czemu nie? Luke James nie może zagrać. <laughs> Albo Walsall, Brighton, były klub Kuszczaka. Puszczak, Kuszczak. <laughs> O, jest tutaj. Pozdrawiamy pana Tomasza. <laughs> Dobry jest nawet, chociaż komunikacja zawodzi. Nie no, według mnie w kadrze powinien grać, bo jest dobry. Co tu jest? Nie są aż tacy dobrzy, wbrew pozorom. O, jest Vincente, to jest legenda Walencji. Każdy go zna. <laughs> Pamiętam, kiedyś do Realu miał iść. Jestem kibicem Realu od 12 lat, 13. Wierny kibic, nie sezonowiec, broń Boże. Dobra, lista życzeń. Właśnie transfery miałem wam pokazać. Więc transfery przedstawiają się następująco. Ta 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 ta. <laughs> Póki ze września to Eriksen, Aubameyang, Bojan. Tutaj jacyś, nic ciekawego.
Coentrao to tak z tych ciekawych. Ryan Bennett z Norwich, kurczę. Oglądałem go kiedyś, dobry piłkarz, polecam. Sierpień. <clears throat> No. Javi Martinez do City, do City. Andre Schürrle do Manchesteru, Diouf. No, to jest przepłacone według mnie. Jan M'Vila. Patrzcie, za ile go kupili, tak jak ja w Monako. Mniej więcej, dałem chyba 15,5 miliona wtedy. O, Esteban Granero, Badej Milan. Dobre transfery widzę, ciekawe. Jackie Livermore. To mówiłem, że kiedyś, chyba Krzanowi mówiłem, żeby go obczaił, bo to dobry piłkarz. No i właśnie widzę, przeszedł do Newcastle. <laughs> Też bym go kupił na miejscu menedżera. Już to nie jest Pardew. To jest jakiś nieznany mi gość kompletnie. No jak twarzy w FM nie ma. Dobra, lipiec. Tutaj bodajże były najlepsze transfery w lipcu. Heh. Tak, Jones Kabul za 27,5 miliona. O kurwa. Smalling przeszedł do Tottenhamu, Valencia do Realu. Valencia dobry piłkarz, lubię go strasznie w rzeczywistości. A tak to nic ciekawego. Iwanowicz, Jelavić do Milanu, Asuekoto, Dżeko do PSG, PSG, dobra. I czerwiec, tutaj będzie chyba będą dwie najwyższe kwoty z tego co ja pamiętam. No, Neymar. To jest piłkarz. Kurczę. Dobry jest. Piłkarz roku. Jak dla mnie póki co 8,43 ocena. Dobry jest, widać. Dużo bramek strzela. Asystuje wszystko. Drugi Pele. Zdecydowanie. Jestem na tak. Tylko czemu Liga Angielska? Według mnie Brazylijczycy nie powinni aż tak dobrze grać w Anglii. Domenico Cristiccio. Cristico, jakoś tak, Cristico. Do Arsenalu. Dobry jest. Rewelacja. Ale za 40 milionów? Ponad? Bez przesady. Marcelo byłby tańszy z Realu, a jest lepszy. Przynajmniej tak samo dobry. Niska agresja jak na obrońcę. No ale 7,75. Wszystko jasne, za co płacisz. Za jakość. Thiago. O Jezu. Tiote, Belhanda. Kurczę, ja go tak dobrze wspominam.
Izaguirre do Norwich. Ohoho. Park Ji-sung. Cisse do PSG. No. Nieźle. No dobra. A jeszcze pokażę wam, kto był ostatecznie mistrzem. Podsumowanie sezonu. Manchester City spadło Queen's Park Rangers, Southampton i Fulham. Strzelcem najlepszym był Peter Crouch, najwięcej asyst Ben Arfa. Ben Arfa, tak dobrze, Ben Arfa. Najwyższa średnia ocen Eden Hazard, największe rozczarowanie Newcastle. Najgorszy transfer sezonu Zuniga i James McLean, a najlepszy Jovetic i Ben Arfa. Tutaj Championship Wolves, spadł Brighton właśnie, Barnsley, <laughs> z którymi przegrałem, Crystal Palace, Sheffield. A tutaj my i transfer. Drugie miejsce Rafael. Powinno być pierwsze. <laughs> Nie sprawdzałem tego. Co jeszcze? Empire Championship. Fulham. Fulham, Charlton. A co ja sprawdzam? To nie tu.
7, 170.
Dobra, nieważne. W tym odcinku to będzie wszystko. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pytajcie jakby co. Pytajcie jakby co byście chcieli wiedzieć, bo szczerze odcinek będzie trochę zbyt długi. Sorki. Dobra. Więc w tym odcinku to będzie wszystko. Siemano.